Krystian Kubiczek, kapitan NEMBUD-u, za wami bardzo dobre spotkanie, kolejne zwycięstwo. Fajnie to wygląda w waszym wykonaniu na razie.
No wygląda to dosyć dobrze, mimo że w każdym meczu w sumie jest inny skład. Czwórka jeździ w miarę ta sama, ale tak to dokładamy kogo możemy, bo dużo kontuzji jakby i na dużych boiskach było i do końca sezonu raczej nikogo nie będzie innego. No ale ogólnie wygląda to dobrze. Myślę, że, że no celujemy tylko i wyłącznie w awans, nic więcej, bo tamten sezon musieliśmy niestety właśnie oddać całkowicie z racji braki, braku kadry, nie?
No właśnie, nie bałeś się, że w tym sezonie gdzieś nastąpi jakaś powtórka?
Co sezon mamy obietnicę przynajmniej szesnastu zawodników, że będzie, a później co sezon wygląda to y, tak jak teraz. No teraz jest sytuacja y, lepsza z racji tego, że, że jest nas więcej. Y, no i myślę, że do końca sezonu będziemy rotować, ale zawsze ta czwórka jak jest, to jest, y, jest kim grać.
E, Na razie w tabeli przewodzicie stawce, ale za wami ciekawie. Kogo byś upatrywał w największej konkurencji do mistrzostwa?
Y, szczerze mówiąc myślałem o, o Amberze, ale już jesteśmy po tym meczu, także wygrana myślę, że teraz nie patrzyłem na pozostałe drużyny kompletnie, bo nawet nie mam na to za bardzo czasu. No w sumie patrzymy tylko na siebie i, i wygrywamy każdy mecz i, i tak naprawdę wszystko zależy od nas. Nawet możemy sobie pozwolić na jakieś potknięcie, ale myślę, że go, że go nie będzie.
E, Jeśli NEMBUD będzie grał na tym poziomie, który teraz reprezentuje, to jest poziom już Ligi A, czy jeszcze, jeszcze dużo brakuje, twoim zdaniem?
Nie, no do Ligi A nam brakuje jeszcze troszeczkę. Myślę, że jak kadra by wróciła i, i byśmy mieli stabilny skład na przyszły sezon, no to w pierwszą piątkę będziemy celować. Póki co tym składem, w, no myślę, że tak bardziej może, może w ósem, ósme miejsce to tak nawet bardzo optymistycznie bym brał.
No to życzę w takim razie, żeby ten skład był zawsze kompletny, no i żebyście w przyszłym sezonie osiągnęli to, co chcecie osiągnąć, no i jeszcze w tym, bo przecież do końca sezonu sporo.
Dzięki wielkie i, i myślę, że, że będzie dobrze.